Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was pośród pięknego śpiewu ptaków w ten zimny poranek wiosenny, czwartkowy. Idę sobie i tak myślę, że ta wiosna nas nie rozpieszcza. Zresztą jak każda. Co roku podobne historie. Już listki zaczęły puszczać, już kwiatuszki się wychyliły. No a tu znowu tak zimno. Gdzieś tam jeszcze zapowiadają jakieś przymrozki. No i tak właśnie sobie idę i tak myślę, że z tą przyrodą to jest chyba u wszystkich tak samo, bo u nas też w końcu też jesteśmy jej częścią, częścią wszystkiego. Moc w słabości się doskonali. I ja sobie tak myślę, na przykładzie takich bratków chociażby. One są tak silne, one są tak zahartowane, one przetrwają niejeden mróz. Położą się, a potem się za chwilę podnoszą i mam wrażenie, że są jeszcze silniejsze, jeszcze piękniejsze. No i właśnie tak sobie idę i porównuję nas, bo z ludźmi jest podobnie. Moc w słabości się doskonali. Jeśli nie byłoby takich chwil słabości, nie mielibyśmy się czasu zatrzymać, pomyśleć, zadbać o siebie i iść dalej. Jeżeli wszystko by się działo w takim pędzie i cały czas wszystko by było tak w ogóle pięknie i wzorcowo, to pewnie zatrzymalibyśmy się dopiero gdzieś tam dobijając do ściany i kalecząc się bardzo. Dlatego takie chwile słabości chyba są wszystkim potrzebne. Takie hartowanie. Hartowanie przez pogodę, hartowanie poprzez drugiego człowieka, hartowanie przez nasze ułomności, nasze zawirowania, żeby potem z tego wyjść silniejszymi. Właściwie to tyle chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję za wszystkie prywatne wiadomości, których otrzymuję bardzo dużo, w których dzielicie się też takimi gorszymi chwilami. Nie wiem, czy ja mam takie wrażenie, czy jest jakaś taka kumulacja w tej chwili, że każdy gdzieś tam z czymś się zmaga, ale cieszę się, że macie tyle zaufania i że piszecie do mnie. Staram się jak mogę dzielić sobą i tym, co ja przeżywam, żeby nam jakieś było raźniej przejść przez te chwile takiego hartowania nas. I myślę, że jak to wszystko się zakończy, jak już się zrobi piękna wiosna, to my też zakwitniemy tak jak ta cała roślinność, która tylko czeka na to. Ale swoje przejść musi. Miłego dnia, kochani, i do usłyszenia. Jeszcze może wam tu zostawię, nie wiem, czy ptaszki akurat słychać. Ptaszki chyba się zasłuchały w to, co mówię, bo nawet dzięcioł mi tu przystukiwał do rytmu. Także trzymajcie się.